Tegoroczne dożynki gminno-parafialne w Targoszycach odbyły się 30 sierpnia. Uroczystą mszę dziękczynno-błagalną celebrował ksiądz proboszcz Janusz Rakoczy.
Witam Was, Kochani, bardzo serdecznie na tej Eucharystii, jako mszy świętej dziękczynnej.
Podczas niej wybrzmiały słowa wdzięczności za trud pracy rolników i za tegoroczne plony. Zebranych gości serdecznie przywitał wójt gminy Mierzęcice, współorganizator wydarzenia. W swoim wystąpieniu podziękował rolnikom za wysiłek włożony w pracę na roli, a także omówił inwestycje zrealizowane w minionym roku na terenie gminy, które spotkały się z pozytywną oceną samorządowców.
Łączna kwota płatności bezpośrednich za rok 2024 wypłacona rolnikom z naszej gminy to milion.
Wójt wręczył symboliczne podziękowania osobom, które wspierają gminę Mierzęcice w dążeniu do wyznaczonych celów.
Szanowni Państwo, dzisiejsze wystąpienie pana wójta, nie chcę powiedzieć, że było krótkie czy długie, ale było bardzo treściwe i rzeczywiście pokazuje, jak samorząd gminy Mierzęcice dba o mieszkańców i o cały swój majątek.
Ja dziękuję również za tą codzienną pracę, którą Państwo realizujecie także jako wspólnota samorządowa, bo te efekty mogliśmy zaobserwować w prezentacji, w słowach, które wypowiedział pan wójt. Ja zawsze z wielką przyjemnością jestem do dyspozycji.
Jak widzieliście, realizujemy wspólnie nie tylko inwestycje drogowe, ale też wiele przedsięwzięć kulturowych i sportowych. Już przed nami kilka nowych inicjatyw, ale pozwólcie, że dzisiaj nie będziemy zdradzać.
Największe odznaczenie Złoty Znak Związku OSPRP otrzymał druh Marek Kańtoch z jednostki OSP Mierzęcice.
Związku OSPRP otrzymał druh Marek Kańtoch z jednostki OSP Mierzęcice.
Złoty medal za zasługi dla pożarnictwa otrzymała druhna Izabela Damska. Odznakę za zasługi dla pożarnictwa powiatu będzińskiego otrzymali druh Franciszek Pasamonik oraz druhna Iwona Draga. Wręczono również srebrną odznakę honorową za zasługi dla województwa śląskiego. Szczególnym momentem święta był obrzęd dożynkowy przygotowany przez Koło Gospodyń Wiejskich z Osieńki z Mierzęcic 2 wraz z dziećmi.
Starostowie nasi niosą bochen chleba, oni wiedzą, czego ludziom naszym trzeba. Chleb karmiący biały z tegorocznej mąki, dla każdego kawał, nie tylko ułomki.
Muszę powiedzieć, że to było dla nas ogromne wyzwanie. Nasze panie nigdy nie śpiewały, więc jak się okazało, że mamy śpiewać, wszystkie się bały. No ale, że tak powiem, zorganizowaliśmy muzykę paniom, która nas uczyła śpiewać. No i okazuje się, że dałyśmy radę, tak? Jesteśmy zadowolone, jak koleżanka.
Było to dla nas ogromne Wyróżnienie również z inicjatywy pana wójta gminy Mierzęcice, pana Grzegorza Podlejskiego, że to właśnie wskazał KGW Zosieńki do prowadzenia tegorocznego obrzędu dożynkowego, za co serdecznie dziękujemy. Mamy oczywiście nadzieję, że sprostałyśmy wyzwaniu.
Szanowny Panie Wójcie, drogi gospodarzu dożynek, przekazujemy dziś na Pana ręce ten bochen chleba, świeży, pachnący, wypieczony z tegorocznego ziarna, które wzrastało na naszych polach, pod czujnym okiem rolników, pod niebem, które raz otaczało deszczem, a innym razem słońcem.
Wybrał nas pan wójt, to jest bardzo duży zaszczyt, że zostaliśmy przez niego wybrani. I prowadzimy sobie małe gospodarstwo, produkcję roślinną robimy, pszenica, pszenżyto, kukurydza.
Panie wójcie, chleb dla ciebie mamy, serca podajemy, żywotowe dary. W polu wszyscy ludzie bardzo się trudzili, aby te dożynki obfitymi były.
Bardzo serdecznie dziękuję i obiecuję, że będę czynił wszystko, aby nikomu go nie zabrakło.
Na dożynki się zjechali z wiosek rolnicy, na dożynki się zjechali z wiosek rolnicy.
Jesteśmy dzisiaj na dożynkach w gminie Mierzęcice. Cieszę się bardzo, że przede wszystkim pogoda dopisała, ale to jest też podsumowanie tego, co działo się przez cały rok w naszej gminie. Przede wszystkim dziękowaliśmy rolnikom za ich pracę, ciężką pracę na roli, ale też mieliśmy okazję podsumować nasze działania jako samorządu. Okazuje się, jak mogłem przedstawić w sprawozdaniu, że coraz lepiej w gminie Mierzęcice są realizowane zadania te, które poprawiają jakość życia mieszkańców, bo to też ciężka praca na roli wójta, żeby zrobić wiele inwestycji, które będą mogły zadowolić mieszkańców i poprawić ich jakość życia. I w tym kierunku idziemy. Pozyskujemy maksymalne ilości środków, które tylko są możliwe.
Nie zabrakło również tego, co w dożynkach najpiękniejsze: muzyki, śpiewu i tańca. Na scenie wystąpiły gminne zespoły śpiewacze.
Zebrali się młodzi razem ze starszymi, by się wspólnie cieszyć, by się wspólnie cieszyć plonami żniwnymi.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Obiecuję tobie, obiecuję tobie tę miłość. Obiecuję tobie, obiecuję ci lepszy świat.
Gwiazdami wieczoru były kapela Góralska Chora oraz zespół Orły. Wspólna zabawa trwała do późnych godzin nocnych.
Podłuchuje, leci z nami no, se chłopcy idą ku do snu.
Przyjechałyśmy do Was z okolic Nowego Sącza, więc zagramy Wam trochę po nosemu.
Słońca blask, tak śpiew budzi mnie ze snu. Nowy dzień, nowy cel, wyruszamy znów, bo przygoda trwa. Scenariusz życia to ty i ja. Wspólne dni, wspólny styl, miłość żyje w nas. Jeden znak, cicho tak, oszukany czas. Nasza bajka trwa. A przy tobie ja po prostu kochaj mnie. Daj mi swe serce, mało mi. Ciągle chcę więcej, kochaj mnie. Po prostu kochaj mnie. Tak mocno kochaj mnie. Daj mi swe serce.
Tegoroczne dożynki były czasem wdzięczności, spotkania i wspólnej zabawy. Pokazały, jak silna i zjednoczona jest społeczność gminy Mierzęcice. Dziękujemy wszystkim, którzy byli częścią tego pięknego wydarzenia.